No jeszcze Jana Dłuskiego mam zamiłowanie, bo po prostu on potrafi rozweselić duszę.
To naturze. Też.
I właściwie jego poezja to dotyczy nawet dzisiejszych czasów. Właśnie można tam, no tak jak się czyta, to nieraz kojarzę fakty dzisiejsze w tym, co on pisał. On to trochę pisał tak sarkastycznie, i, ale to satyrą. I dawał do zrozumienia po prostu, nie otwarcie, tylko do myślenia, do zrozumienia, o co mu właściwie chodzi. A chodziło mu właśnie o tą dobrą Polskę.
No.
Ja jeszcze Pawlikowską bardzo uwielbiam.
O, Pawlikowska też.
Tak, taka wiersz, fotografia jest dla mnie
Pawlikowska, Jasnorzewska.
Właśnie chciałam coś dać, ale mam za młodych recytatorów, bym miała starszych, to bym dała im Pawlikowską.
bardzo No.
Jeszcze za dalekiej
Niektóre wiersze są szalenie wymowne, króciutkie. Dla mnie to jest ławka, fotografia na przykład, nie? Gdy się miało już czyjeś ręce, czyjeś ciało, a pozostała tylko fotografia, to jest jednak bardzo, bardzo mało. To jest takie wymowne.
I W tylko kilku słowach da się zawrzeć tyle rzeczy.
tak. Tak.
Te, z takich krótkich właśnie Pawlikowskiej, Jasnorzewskiej. Może dwa przeczytam. Ptaszki japońskie. Ptaszki japońskie malarza Hiroshige, o brzuchatych puszystych, o brzuchach puszystych, o skrzydłach zębatych, do góry nogami na gałązce herbaty kręcą się, plączą, przechylają szyję. W tajemnice świata zaglądają od spodu, pod podszewkę kwiatów, liści, zapachów i wrzask i świr czynią ze szczęścia i strachu groźne ptaszki japońskiego ogrodu.
A ławka może?
No nie mam, właśnie mam tutaj tylko kilka jej utworów, mam jeszcze Foxtrot. Pocałunki z Florydy, angielskie imiona pod gwiaździstą banderą, murzyn w banjo bije, tańczymy. Czy pan chwycił nagle mnie w ramiona? Tańczymy. Czy rzuciłam się panu na szyję?
W młodości to pamiętam w domu rodzinnym mój ojciec sobie za obowiązek właściwie wziął, że wychowywał nas w duchu polskim zawsze i wszystko tylko była Polska, ojczyzna i pniewy i tak dalej. I mój, mój brat musiał się uczyć tej ody do młodości. Ja przy tym trochę skorzystałam, bo ode mnie ojciec tego nie wymagał, ale co on go namęczył od tej ody do młodości, on to umiał. On to umiał długo, Ale musiał to
ale, ja też. Wszyscy, że w instrumencie nie dorównam biegłości w guście i w talencie.
I w talencie.
A dalej nie.
Proszę, ażeby zagrał, podając że wzbrania się, powiada, że ręce zgrubiały, nie śmie, no i panów się wstydzi. I kłaniając się, umyka. Gdy to Zosia widzi, podbiega i na białej podaje, podaje mu dłoni drążki, którymi mistrz we wstróje dzwonił. I dygając się prosi, zagrajże, Jankielu. Wszak nieraz obiecałeś grać na mym weselu. Wszak to me zaręczyny. I tak dalej.
Nie chcę urazić koleżanki, ale ja nie lubię pana Tadeusa.
O,
O, a
no to znaczy tak, nie wykopiemy wojennego topora, bo nie należy do ludzi. Nie, ale nie wiem, czy się bryla dać nuty, a Asnyka uwielbiam, więc chociaż jedno mamy.
No też uwielbiam.
A bryl też piękny.
Pani, pani Bożena, a pani Asnyka pamięta tą, co to...
Echo kołyski?
No, to i pani
Tak. Ale nie całe. To, co będę pamiętać.
Tak.
Gdym jeszcze dzieckiem był, budzącym się na świat, gdy wątły życia kwiat jeszcze się w pączku krył, na łono matka mnie brała, pieściła i całowała, gdym jeszcze dzieckiem był. Nie płacz, bo no widzicie, zapomniałam.
To się zapomniało.
Z wrażenia. O, no sporo umiem. To mam duże wspomnienie właściwie z tym wierszem i niezwykle wartościową, cenioną przez chyba wszystkich uczennic, przez wszystkie uczennice, nauczycielkę, ja z małego miasta do dużego, zagubiona, nie, nieubrana.
Nic się nie zmieniło, proszę mi wierzyć. To jest cały czas tak.
I, I to tak się czuła fatalnie, to ta kobieta była naprawdę, dbała nas, o nas, szczególnie te właśnie dojezdne, przyjezdne, czy tam internatki, nie, w Poznaniu.
Ale to w Pniewach?
I nas właściwie tam próbowała troszeczkę dodać nam otuchy do tej nauki, nie? No i potem podarowała mi właśnie wiersze Asnyka i, i z takim właśnie może nawet wskazaniem na echo kołyski.
I się zakochała. Mhm.
No, no ale niestety już mam wiek, że <laughs> musiałabym mieć ściągawkę i na pewno bym recytowała dalej. Znalazłam ją. On ma wyprawić ucztę dla króla i, i dla wojska i dla dużego, dużej ilości. Jak on szuka i siedmiu najlepszych kucharzy, kucharskie książki. Wiecie co, to ja widzę już siedzącego go tam, czy latającego tego do, do szlachcica, żeby ugościć naszą polską najlepszą gościnnością wszystkich, którzy na to...
Ja bardzo lubię ten fragment o kawiarce, nie wiem, czy pani kojarzy.
Aha, no to Kawiarka.
Jest na samym początku, jak Mickiewicz jeszcze jest w Paryżu i opowiada, że była taka osoba, kawiarka, która zajmowała się tylko parzeniem kawy.
Tak, tak. Specjalnie zapomniałem kawiarka. Kawiarka, tak. Kawą.
I on tak pięknie to opisuje, to parze, a ja w ogóle miłośniczka kawy, więc to tym bardziej do mnie przemawia.
Tak, tak, tak. I ta śmietanka tam zbierana, nie, taka, no, ta zastawa, no.
Tak, tak, tak. I ta zastawa.
Nie, wiele, wiele. I ja tak samo jak tu właśnie moja koleżanka w domu seniora y, widzi w chłopach, bo rzeczywiście Reymont też opisuje malowniczo, to ja widzę to w tych strofach i jestem pełna podziwu i nie wiem, gdybym miała możliwość y, jeszcze orden.
No, no. Zakochałaś się na koło.
Ja, ja lubię, ja lubię chłopów, nie tylko Reymonta.
Część oficjalną, mimo że wcześniej powie nam dobranoc za, Le za Leopoldem Staffem,
Tak, tak, tak.
Aha, tak.
tak? Leopold Staff, wiersz pod tytułem Dobranoc. Tylko Daniel tak, postaraj się.
Postać.
Dobranoc, śnij, w, że w las zielony wiosną, w słoneczne, w słoneczne idziesz rano, gdzie pośród drzew mchy i paprocie rosną, muszkujący, muszkujący w twe kolano, słoneczny blask, przypisany przez brzus włosy, jak płatki złotej róży, pada na biel twych rąk, a, peru, a perły ros, rosy u twych lśnią pod, podnóży. W gałęziach ptak, co z drzew szelesty strąca, ruszywszy, ruszywszy je skrzydłami, rzuca swój śpiew pod błękit w złoto słońca, by spadł rozkroplami zielony głaz w, w, w chmur drzemiąc aksamit, aksamicie, skuś, skusi się spo, spocząć w cieniu, a zdrój, co gdzieś w, gęst, w, gęstwinie, w gęstwinie szmerze skrycie, przypomnieć o pragnieniu. I kiedy w krąg za źródłem patrząc bliskiem, sperlone ujrzysz zbroję, obudzisz się, objęta my, mym uściskiem i znajdziesz usty moje, usta moje.
Bardzo serdecznie podziękować, że Panie przyszły, że Panie tak chętnie z nami poczytały. Przede wszystkim Pani Elżbiecie chcieliśmy podziękować za to, że, że nas tutaj ugościły.
A mi tak przykro jest, że po prostu jest tak mało osób.
Tak mało. To się piąte.
A, tu, a my się bardzo cieszymy, bo liczy się jakość, a nie ilość, jakość.
Właśnie.
Także, e, więc bardzo Pani dziękujemy, że nas Pani zechciała ugościć i, i jest nam bardzo miło.
Co prawda się zapowiadało więcej osób, że przyjdą, bo już
Te wiatry
Ta pogoda, ja wiem.
mówiły, że fragmenty tam mają przygotowane z prozy, ale no chyba ze względu na pogodę
Wiatry.
Także bardzo
nie
Wiatry.
dziękujemy Paniom.
wybrały się.
Dziękuję Tomaszowi przede wszystkim, który całą tę imprezę wymyślił i jakoś to tak wspólnie, wspólnymi siłami, własnym sumptem idzie i działa już od ponad półtorej roku. No, także jakoś to idzie.
Pięknie.
Myślę, że pan Sławek coś o nas wspomni w Gazecie Szamotulskiej, także będą mogły Panie przeczytać, jak, jak on widzi te, te nasze dzisiejsze spotkanie. Także bardzo dziękuję wszystkim.
My również dziękujemy pani Natalii i panu Tomaszowi za to, że znaleźli te pniewy na mapie.
Dziękujemy.
Pani Karolinie chyba nie trudno, pani Natalii nie trudno, dlatego że jest z Chełmna.
Bardzo nalegałam, bardzo nalegałam na te pniewy, żeby tutaj...
<laughs> Z Chełmna pan Tomasz, no trochę utrudnione zadanie ma, bo no ze Szczecina do Pniew to trochę drogi.
Szybko doleciał.
Ale no, jak się chce, to nie ma żadnych problemów i się pokona każdą odległość.
Tak, tak, tak. Ja jestem lokalną patriotką i chciałam, żeby te pniewy na naszej mapie zaistniały.
Pani Natalia na pewno się zwiąże z Pniewami, może i na stałe, a może nie. Może będzie też pedagogiem, bo jest na piątym roku polonistyki, więc <laughs> będzie, może, może to spotkanie dzisiejsze jej jakoś tak zainspiruje do jakichś działań i do tego, żeby będąc już nauczycielką, nie wiem właśnie w jakim kierunku zmierza, ale jeśli zostanie nauczycielem, to będzie zwracała uwagę na to pokolenie młodsze,
To to zamiłowanie. Ja na pewno, ja cały czas zwracam.
Uwagę, może to na
żeby po prostu jednak wypowiadały się to poprawnie, bo to jest problem całego społeczeństwa, chyba nie tylko tych najmłodszych, no ale i dorosłych, że chcemy powiedzieć bardzo dużo i w krótkim czasie i potem jest duży natłok słów, które no jakoś się zlepiają i wychodzi z tego wszystkiego bełkot albo rąbanka i nie to, o co nam chodziło.
Takie właśnie czasy.
Ale Wam też dziękuję za to, żeście chcieli przyjść, a dzieciom, właściwie takiej młodzieży,
Właśnie i dzieciakom dziękujemy.
No dzieciakom
bo no, że one też jeszcze może znajdą też taką chęć, jak mają seniorzy, że się będą uczyć na pamięć. Popatrzcie, ile mają lat. To są właśnie dziadkowie, wasze babcie. Babcie, babcie, bo babcie, dziadka nie ma żadnego. Babcie, a zobaczcie, jak pamiętają, pamiętają wiersze ze szkoły, które się uczyły pięćdziesiąt lat temu niektóre.
No, pięćdziesiąt no,
I więcej, pani
I I więcej, i więcej, i pamiętają do dzisiaj. To jest takie dzisiaj malutkie spotkanie, które no właściwie nie obrazuje tego wszystkiego, co tak jest na co dzień, bo ilekroć są organizowane spotkania, to no zawsze nas seniorzy czymś zaskakują, bo przypominają, przypominają sobie piosenki ze swojej młodości. Zacznie jedna osoba śpiewać, dośpiewa do jednej zwrotki, ktoś następny wstaje, śpiewa drugą, trzecią i w sumie się zrobi cała piosenka albo cały wiersz, tak jak tutaj, o, pani Fela zaczęła, pani Marzena skończyła <laughs> i jeszcze może coś dalej. No pamięć ludzka jest ulotna i na to nie mamy wpływu, ale jednak musimy ćwiczyć pamięć.
Za rzadko wracamy do tego.
Myślę, że my w Domu Seniora musimy sobie też takie częściej spotkania robić, właśnie takie, takie kameralne.
Tak, tak wracamy.
Co prawda od czasu do czasu mamy takie z wierszami, czy na jesień, czy na wiosnę.
No. Mamy, mamy, mamy. Z wierszami to... Na wiosnę.
Mamy z dziećmi ze szkoły podstawowej takie spotkania. Teraz ostatnio było takie spotkanie, były bajki, bajki i wierszyki, ale były bardzo, bardzo fajne.
No, też tak zachwycone były.
Dzieci przygotowały swoje bajeczki i rymowanki, a seniorzy swoje czytali. I spotkanie naprawdę wydaje mi się, że było udane. I dzieci bardzo zadowolone z tego spotkania wyszły.
No, z podstawówek były zadowolone.
Szkoda, że Chełmno jest tak daleko, bo w Chełmnie, z tego co wiem od pani jak ona,
Ale mogą ten. Dyrektor.
Od pani Lidki?
Lidki, tam jest dobry potencjał i tam się dzieci
Litwino.
Tak.
chętnie uczą.
Tak, uczą.
Prowadzi bardzo fajny teatrzyk Agrafka.
Tak, tak, tak.
Wyjeżdża z nimi na różne,
Hania gra zresztą, prawda Hania?
No,
I Julka gra.
no, na różne konkursy i nawet zdobywają w
no. No
Bardzo dużo nagród.
Poznaniu wśród, naprawdę jest konkurencja duża w Poznaniu w województwie i zdobywają no, dobre miejsce.
właśnie tak, dużo nagród. No właśnie tak czytałam, że nie Pniewy, tylko Chełmno znaleźli i to bardzo dobrze ratowałem środowisk, no.
No. Chełmno, właśnie Chełmno i chyba to dzięki pani Litce. Pani Litka ma w sobie coś takiego, co potrafi...
Bąk, tak?
Nie, nie, nie.
Nie, nie.
Pani Litka Antkowiak.
Antkowiak.
Antkowie.
No i pani Ilona Bańdurska, która prowadzi to, to, to
Bańdurska też.
No.
kółko właśnie, nawet współpracują z aktorem poznańskim, także jest pełen profesjonalizm już teraz.
No właśnie pani. No. No, to naprawdę, trzeba wspierać.
Tak. Kiedyś pani Zalewska teraz.
Mi się wydawało, że mała, mała miejscowość i tam, no co można zrobić z dziećmi, a jednak można, tak, <laughs> mądre słowa.
Chcieć to móc.
Ja dziękuję i panu Tomaszowi, pani y, Natalii.
Bardzo dziękujemy.
Coś na pamiątkę od seniorów też będzie, co prawda. Coś małego, bo tu akurat zobaczymy. Takie wielkanocne już.
O, <laughs> bardzo dziękujemy.
<laughs> Symbol na stół i dla pana Tomasza.
Bardzo dziękujemy.
No i dzieciom też damy. Dzieciom też damy.
Nie, nie, nie.
Dzieci za to, że są tak wytrwałe i...
Tak, on zawsze są na każde moje wezwanie, także...
No, może jeszcze nie ostatnie, może kiedyś jeszcze tutaj do seniorów zawitają. Ja często myślę o was, żeby tutaj na spotkaniu też były dzieci, ale jest problem.
To są najlepsi z najlepszych, po prostu wytrwali.
Problem jest z, z dojazdem.